Siedem cech osoby niedojrzałej emocjonalnie, toksycznej. Macie inne? Dorzućcie w komentarzach. Podzielmy się wiedzą. jeden. Użala się nad sobą. Ma w ogóle najgorzej w życiu. Ciągle wszystko najgorsze jej się przytrafia. To jest naprawdę pierwsza oznaka. Dwa. Wina jest zawsze innych. Rodziców, eksów, pracodawców, znajomych. Każdy zawinił, tylko nie ta osoba. Nie, nie. To jest po prostu istne złoto i sami niedobrzy dookoła. Trzy. Zazwyczaj taka osoba, słuchajcie, nie jest w ogóle ogarnięta finansowo. Bez względu na to, ile zarabia, gdzie pracuje, te pieniądze się rozchodzą. Ona po prostu nie umie ich sobie zorganizować, ogarnąć, więc albo coś pożycza, albo coś brakuje ciągle pieniędzy. To naprawdę jest taka oznaka. Także na pieniądze też bardzo ważne, bardzo ważna rzecz, żeby też zwrócić uwagę, że taka osoba z tą pracą różnie bywa. Cztery. Nie przeprasza. Po prostu nie przeprasza. No przecież w niczym nie zawiniła ta osoba. Skoro to jest wszystko innych wina, no to za co ta osoba ma w ogóle przepraszać? E, pięć. Non-stop ma pretensje do Was, do innych. Ciągle coś wynajduje, że no to jednak Wy. Tak, nie oni, nie. Sześć. Nie umie powiedzieć, że macie w czymś rację. No bo no nie macie, nie macie racji e, i e, stąd ciągle się z Wami nie zgadza. I to powoduje ciągle jeszcze większe narastanie jakichś problemów, bo tylko ta osoba ma rację. I siedem. Przeinacza fakty, historie, wydarzenia, tak żeby wybielić siebie, e, zamotać Wam w głowie. Ciągle mówi, że tak nie było, nie wydarzyło się, może się pomyliliście, może czymś zapomnieliście. Hmm? Jak macie jeszcze jakieś inne y, y, właśnie swoje dodatki, to zapraszam do podzielenia się w komentarzach. Buziaczki!